Krakowska, Krakowska.
Krakowska!
Na, na Krakowskiej jest. Na Krakowskiej. Na Krakowskiej.
Krakowska trzynaście. Grzesiek Tybet. Dobra, kurczaki.
Kurczaki.
Wasza praca polega na tym. Dostaniecie ode mnie mapę. Są pokazane miejsca, w które musicie dotrzeć. I teraz uwaga. Na mapie kółka mają trzy kolory. Czarny, niebieski i czerwony. Tu macie to w rogu później fajnie podpisane. Czarne kółko, pytanie plus zadanie.
No, ale Agata, no. Musimy naj, naj, tak im, od, im bardziej odejdziemy, nad, jak najbardziej od...
Ale tam tu mamy obejść, bo zobacz.
Wiem!
Poczekaj, to zróbmy tak, jak lecimy. To teraz chyba szkoła, lecimy za nimi.
teraz Szkoła?
No. Szkoła.
Czy poczekaj, czy dwadzieścia jeden?
Czekaj! Nie!
Najgorzej. Nie umiem
Gdzie? Nie, to ja tego nie czytam. Nie, to, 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 a to...
Skąd mam wiedzieć, w którym roku powstała szkoła? Ja wiem!
Która szkoła?
Dwa tysiące, ale nasza? Mieszkali teraźniejsza, pisało na W F-ie.
Cmentarz żydowski, tu powinniśmy napisać. Ja tu na... Mhm.
A no. W którym roku powstała nasza szkoła? Jest tam.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi do...
Jak się nazywa nasza drużyna? Yy, Dominatory.
Ile macie już rozwiązanych zagadek?
Yy, cztery?
No połowę chyba już. Raz, dwa, trzy,
Nie.
cztery, pięć, Sześć.
sześć.
Majstry, o.
Ile macie już zagadek rozwiązanych?
Majstry sześć, dziewięć.
Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Pan Popper i jego bober.
A ile macie już zagadek rozwiązanych?
Pięć.
Tak, ile masz już zagadek?
Dobra.
O rany. Chłopaki mają po szesnaście, wiesz?
Naprawdę?
No.
No nie możemy znaleźć. My się na mapie nie znamy. Ale żeby tam pan nikomu nie mówił, że, my, że pan nam pomaga.
Co? Oszukuj, oszukujecie?
Nie! Że, bo, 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 tylko my mamy problem. Chłopaki mają po szesnaście niektórzy.
Mhm.
Dobra, idziemy do tej polany.
Nad Pilicą pisze tylko. A, a weź to niżej.
Patrz, masz trzydzieści lat.
dwadzieścia pięć.
Wśród łąk i pól nad Pilicą.
Ale co jest niżej? Morze? To jest morze?
Przeżyli.
Jeremi Przybora.
Wśród łąk i pól nad Pilicą. Ale to jest taka miejscowość.
Jaka miejscowość? Czekaj.
Potrzebuję miejscowości.
Czy nie Stawiszy może? Gdzie to może?
Jak Stawiszy? <laughs> No co?
Chyba tak.
Nie.
Jakiegoś trade'a możemy zrobić, co?
Trade'a?
Trzy za trzy. Ja myślę, że możemy się wymienić.
O całą
Niczym w sumie nie możemy się wymienić.
Już wiecie?
Tak.
I co to oznacza?
Ilość gmin w powiacie. A mamy zdjęcie do tego?
Także wzdłuż tam siatki na, ta, na końcu masz sporą część punktów.
Świetnie.
Macie komplet?
Prawie.
Prawie. Dziesiątka.
No, tutaj widzę, że kolega trochę nadbiega po tym lesie, co?
Cały czas biegamy.
Jak grzyby przyjdziemy do pani Siemieckiej z grzybami, to myślę, że piątka z fizyki będzie.
To czego w tym lesie szukać, jak nie grzybów?
Szczęścia. Tak szczerze, w życiu. Szczęścia.
Trzy osoby.
Oj, patrz, już mam.
Czy to musimy oddawać?